Jeżeli nie wiesz, jakich pędzli użyć do czyszczenia wnętrza Twojego auta, dla Ciebie właśnie jest ten film. Zaczynamy. Zobaczcie, ile tego jest i naprawdę można się pogubić, dlatego porozmawiamy w tym filmie, jaka jest budowa, jak one powstają, gdzie są produkowane i jak je używać. Dobra, muszę zrobić lekki ogar, bo inaczej tego nie pokażę. O, dobra. Mały bonus dla Was. Tak wygląda trzonek w środku, to co mówiłem, czyli jest pełny. Nie ma tutaj żadnej przestrzeni wolnej. Jeżeli chodzi o skówkę, wygląda tak. Jeżeli chodzi o całkowity backstage, to właśnie wygląda tak. I najważniejsze, primo, ultimo, ten produkt jest stuprocentowo polski, jest robiony w Polsce, składany ręcznie i chciałbym, żeby to w końcu wybrzmiało, bo wiem, że jeszcze wiele osób o tym nie wie. Przejdźmy do charakterystyki naszych produktów i zacznijmy od Ultrasofta. Jak sama nazwa wskazuje, jest naprawdę mega delikatny. Trzonki, jak widzicie, mają różną długość, tak samo średnica też jest inna. To są takie pędzelki moim zdaniem mega takie już detaliczne i możemy je wykorzystać, żebyście mnie zrozumieli, na przykład już przy wydawaniu auta, czyli jakieś elementy piano, kurzyk, kratki nawiewu, wyświetlacze, cup holdery służą jednym słowem do wymiatania. Nie używamy ich z chemią. Jak widzicie, trzonek jest drewniany, a ten pędzelek nie jest stworzony do tego, żeby pracować z produktami zasadowymi. Kolejny pędzelek, czyli ALBINO, i tu jest delikatny paradoks, ponieważ jest najbardziej delikatnym pędzelkiem, ale już stworzony do produktów zasadowych. I mimo że jest najbardziej delikatny, uwierzcie mi, że najdłużej Wam posłuży. Jest to włosie syntetyczne i możemy nim pracować i na zewnątrz, i wewnątrz. Ale skupmy się na środku. Możemy tak naprawdę wyczyścić nim tapicerkę skórzaną, kokpit, progi, pedały, to już raczej nie. Jeżeli chodzi o zadaszniki, cup holdery również, tylko musicie pamiętać, że on nie będzie miał takiej mocy. I tu, jeżeli byście mieli tylko ten i wyłącznie pędzelek, musicie się już produktować i progresować z chemią. Czyli jak macie A P C jeden dziesięć, no to schodzimy na jeden pięć, bo to już nie pędzelek będzie nam wywierał wpływ na czyszczenie, tylko produkt. Ten sam pędzelek, tylko inny kolor, mamy cały czas zapytania, czy to jest inny produkt. Nie, to jest ten sam produkt, różni się tylko kolorem i mówiąc szybko, nie widać na nim brud w trakcie pracy. Tyle. Kolejny produkt, czyli GREY. Reasumując, mega sprężyste włosie, widzicie, fajnie lata jak sprężyna. Najdłuższe, na opartego mógłbym zrobić cały samochód, pomijając może skóry, bo wiecie, jakie dzisiaj mamy skóry w tych autach, ale jego agresywność już będzie zauważalna. Możemy też go wykorzystać do wymiatania, ale nie jak w Ultrasofcie, tylko przykładowo jak mamy szczeliny w siedzeniach przy odkurzaniu, gdzieś jakieś tam zakamarki w bagażniku i tak dalej, ale na pewno bym go nie używał na jakieś elementy piano, kratki nawiewu. Ale jeżeli chodzi o produkty zasadowe, śmiało daje radę i się nie podda w walce. Kolejny produkt, CLASSIC. Jest to kompromis pomiędzy Blackiem, do którego za chwilę dojdziemy, a Greyem, który już był omawiany. Klasyczny charakteryzuje się tym, że jego włosie, i teraz tutaj uwaga, jest mieszane, czyli jest syntetyczne i naturalne. I nawet mogę się pokusić o takie stwierdzenie, że jest to pędzelek all-in-one, ponieważ może z nim pracować i na zewnątrz, i do wewnątrz. Nie boi się żadnego rodzaju chemii, tylko kwestia, czy poradzi sobie z danym zabrudzeniem. Kolejny produkt, czyli SHORT. Jest to identyczny pędzelek jak CLASSIC, który był omawiany przed chwilą, ale różni się tym, że włos jest krótszy, jest bardziej zbity, co podkreśla jego agresję w trakcie czyszczenia. Czyli załóżmy, że klasycznym nie jesteśmy w stanie sobie wyskrobać danego brudu, short na pewno załatwi nam tą robotę bez dwóch zdań. I ostatni zawodnik, czyli black. Bardzo zbliżony do shorta, czyli włosie krótkie, mocno zbite, ale agresywność już naprawdę wyprzedza te pędzelki daleko, daleko w dal. Możemy go wykorzystywać do takich najgorszych już uciążliwych naszych prac, czyli pedały, dywaniki gumowe, progi. Tam, gdzie reszta pędzelków nie mogła sobie poradzić, ponieważ ich włosie było za bardzo delikatne, to ten naprawdę sprawdzi się dobrze w boju. I tak już na koniec ostatni pędzelek w wersji rubber, czyli cały gumowy trzonek. Czym on się charakteryzuje? Tym, że naprawdę jest wytrzymały na różne, jak widzicie, takie o testy. Kolejna sprawa, daje nam amortyzację, jeżeli gdzieś pracujemy w jakichś tam, powiedzmy, głębszych szczelinach, że nie uderzymy, nie porysujemy. A tak naprawdę, który chcemy używać, to kwestia indywidualna. A jak o te pędzelki dbać? W bardzo prosty sposób. Po każdej pracy, nie ma znaczenia, czy to będzie albino, klasyczny, black, wrzucamy je do wiaderka, uwaga, z szamponem, muszą one sobie chwilę poleżeć, wypłuczemy je potem w drugim wiaderku z wodą, szybkie jakieś tam otrząśnięcie, odstawiamy do wyschnięcia. Ponieważ jeżeli nie będziecie tego robić, to się Wam zrobi coś takiego. Każdy pędzelek, mimo że jest naprawdę wytrzymały, ma też swój jakiś okres czasu. I to, żebyście bardziej mnie zrozumieli, tak samo jak pady polerskie. One polerują, polerują do pewnego momentu, później ta gąbka już się wyrabia, już nie ma takiej efektywności pracy. Tak samo z pędzelkiem. On będzie czyścił, skrobał ten brud, ale przyjdzie taki moment, że nie będzie nam pracował tak, jak pracował wcześniej. Dlatego też starajcie się cyklicznie je wymieniać.